Miało być Visitor Center, a tutaj jest jakieś... Czy ja dobrze w ogóle jadę? Co się patrzy? A tak przy okazji odwiedziłem fajny sklepik z pamiątkami takimi starodawnymi, także zapraszam was na parę przybitek, chodźcie. Dzień dobry, witam serdecznie w kolejnym odcinku z kamerą w terenie. Dzisiejszy, dzisiejszy odcinek i wycieczkę zaczynam oczywiście z parkingu, tak jak zawsze, który widać oczywiście za mną. Dość spory parking. I opłata w tym, na tym parkingu wynosi pięć funtów za caluśki dzień. No i oczywiście w dzisiejszym odcinku plan jest taki, że będziemy szukać Robin Hooda. A czy znajdziemy, to nie wiem. A tak naprawdę wybrałem się dzisiaj do lasu Sherwood. Ale o tym zobaczycie dalej, także zapraszam na odcinek. Zapewne każdy z Was zna y, historię lub słyszał o słynnym Robin Hoodzie z lasów Sherwood.
Podaj swe miano. Robin z Locksley.
Oczywiście dzisiaj znajduję się w tym miejscu, w tym lesie. No i próbuję szarpnąć kapeczkę historii. No więc według legendy Robin Hood zamieszkiwał te lasy tutaj Sherwood około w piętnastym wieku. Tak przewidują źródła. No oczywiście to jest legenda, nie wiadomo, czy to jest prawda, czy nieprawda. W każdym bądź razie bardzo ciekawa historia. Powstało bardzo dużo adaptacji jakby historii tej, dużo filmów nagrali, także to jest dość interesujące. No i nasz słynny Robin Hood oczywiście prowadził wojnę z szeryfem z Nottingham. Wszyscy dobrze wiemy z filmów. Ech. Miał swoją ekipę, oczywiście mieszkali tutaj w tych lasach i miał swoją ekipę, z którą jakby wojował.
Muszka, syn młynarza, Harold Brownwell, a ten konus to David z Doncaster, zwany Bykiem.
Ja idę odszukać właśnie słynny dąb, przy którym biesiadowali chłopaki. Chcę też znaleźć miejsce upamiętniające walkę na kije Robin Hooda z Małym Johnem. O zdobycie szacunku oczywiście całej ekipy.
Także ja tak mówię to swoimi słowami, ubieram to w trochę śmieszne słowa. Ale mam nadzieję, że tak się wam spodoba taka wersja. Bo już tyle wersji tego filmu powstało, tej historii, że chyba każdą oglądałem. No i oczywiście też wszyscy pewnie dobrze wiedzą, nie wspomniałem o tym, że Robin Hood bardzo świetnie strzelał z łuku. No a tutaj właśnie ten słynny dom Major Oak. Przewiduje się, że jego wiek wynosi od ośmiuset do tysiąca stu lat. Przy tym przedziale, ponieważ nie ma pewności dokładnej co do lat. No i prawdopodobnie według legendy Robin Hood wraz ze swoimi kompanami, z ziomkami tutaj biesiadowali. Dawał im schronienie. Ale jak było naprawdę, to tego nikt nie wie. No, niestety wszystko jest ogrodzone bardzo, widzicie. To jest taki staruszek, że masz gałęzie podpięte, podparte kołkami, jak widzicie. Trochę ludzi tutaj, patrzę, przyjeżdża pozwiedzać to. Jest parę osób. No i zapewne to letnią porą trochę lepiej wygląda, jak to troszeczkę coś jest zakwitnięte, jest bardziej zielono. No dzisiaj mamy delikatne zachmurzenie, troszeczkę wieje, ale damy radę. Najważniejsze, żeby nie padało. Przed nami droga szeroka. Pustkowie, na razie nikogo nie widać, żeby ktoś biegał i strzelał z łuku. <laughs> Zobaczcie dosłownie, ile tutaj tych wyschniętych, dużych, starych jeszcze dębów jest. Brat, młodszych braci tego najstarszego, głównego dębu. Wiem, że jest trochę ponuro, <laughs> ponieważ taka pora roku. Ale tutaj mamy właśnie słynną walkę na kije Robin Hooda z małym Johnem.
Co się patrzy? A tak przy okazji odwiedziłem fajny sklepik z pamiątkami takimi starodawnymi, także zapraszam Was na parę przybitek, chodźcie. No i nasza króciutka wycieczka dobiegła już końca. Akurat zachód słońca się zrobił, jak widać za mną. Także krótkie podsumowanie. Nie ma tutaj za dużo rzeczy do oglądania. Kto zna całą historię lub kawałek jej, no to po prostu fajnie tak przyjść sobie, utrwalić to. Na pewno w każdym bądź razie dość ciekawe miejsce, żeby tak sobie pospacerować. No i powiem, że byłem zdziwiony, bo dość sporo ludzi dzisiaj było. E, parking, tak jak już mówiłem, pięć funtów za cały dzień. I trzeba tutaj kawałeczek podejść z parkingu. Oczywiście wszystko podane podaję pod spodem. Postcode i jak dojechać do tego miejsca, jeśli ktoś z Was chciałby tutaj odwiedzić to miejsce. No i dzięki wielkie za uwagę, że oglądaliście. Niestety Robin Hooda mi się nie udało znaleźć. Widziałem tylko tutaj posąg i parę takich jakby upamiętnionych miejsc, ale w każdym bądź razie mi się podobało. Także do zobaczenia, widzimy się następnym razem. Na razie, ho!